Inteligentny nawilżacz powietrza Mi Antibacterial Humidifier to urządzenie, które nie tylko zadba o odpowiednią wilgotność, ale i czystość naszego powietrza. Jesteście zainteresowani, jak to działa? Zapraszam do oglądania. Po serii oczyszczaczy, które podbiły serca użytkowników na całym świecie, Xiaomi wprowadziło do sprzedaży swój nawilżacz. Jak zwykle estetycznie na bardzo wysokim poziomie. Jego wymiary to 35 cm wysokości i 19 cm średnicy. Urządzenie składa się z dwóch części. Górna to zbiornik na wodę o pojemności 4,5 litra, a dolna to cały mechanizm do oczyszczania i odparowywania wody. Zasada działania jest taka, że wykorzystuje on fale dźwiękowe wysokiej częstotliwości po to, aby rozbić cząsteczki wody i przekształcić ją w taką mikroskopijną mgiełkę. Zanim to jednak nastąpi, to woda jest oczyszczana lampą UV, aby wybić wszystkie drobnoustroje i bakterie. Dzięki temu mamy pewność, że para, która wychodzi z naszego nawilżacza, jest bezpieczna i po prostu nas niczym nie zarazi. Wystarczy, że podłączymy Mi Humidifier do zasilania, nalejemy wody tutaj od góry i już możemy korzystać z wbudowanych trybów, które zmieniamy przyciskiem znajdującym się tutaj z przodu. Mamy tutaj 3-stopniową skalę mocy nawilżania oraz tryb automatyczny, który musimy skonfigurować w aplikacji. A jest to oczywiście aplikacja Xiaomi Home, która w kilku prostych krokach pozwoli nam połączyć nasz nawilżacz z telefonem. Trwa to jak zwykle sekundę. Cała instrukcja jest podana krok po kroku, także nie ma tutaj żadnego problemu. A gdy już się połączymy, możemy sobie nasz nawilżacz włączyć albo wyłączyć. No i zmieniać tryby pomiędzy niski, średni, wysoki oraz wilgotność, w którym sami dostosowujemy, jaka procentowa ma być wilgotność i ten nawilżacz będzie nam utrzymywał po prostu odpowiedni poziom, który sobie tutaj zadamy. Możemy oczywiście ustawić sobie planowe włączenie lub wyłączenie naszego nawilżacza. Jest to pewna funkcja automatyzacji. Możemy wyłączyć światełko LED czy dźwięki powiadomień. Fajnym dodatkowym atutem jest integracja z naszym smart systemem od Xiaomi. Dzięki temu możemy sobie na przykład skonfigurować taką automatyczną funkcję, która włączy nam ten nawilżacz, jeżeli czujnik wilgotności i temperatury wskaże określoną wartość lub wyłączy nam się ten nawilżacz, jeżeli otworzymy okno, no bo nie ma sensu, żeby pracował, jeżeli okno będzie otwarte. Zalecana wilgotność w naszych pomieszczeniach to około 60%, więc jeśli czujecie drapanie w gardle albo jakąś taką suchość w gardle, albo po przebudzeniu też czujecie dyskomfort, możliwe, że problem leży po stronie suchego powietrza i warto rozważyć właśnie zakup takiego nawilżacza. Dodatkową radą dla użytkowników tego typu urządzeń jest stosowanie wody destylowanej, jeśli Wasza kranówka jest twarda, co zapewni dłuższe działanie bez kamienia na tych częściach, wszystkich, które są tutaj w środku. Po prostu jest to dbanie o Wasz sprzęt. Według producenta takie 4,5 litra powinno wystarczyć nawet na 18 godzin ciągłej pracy na maksymalnych ustawieniach, więc nie musimy dolewać tej wody aż tak często. Raz dziennie wystarczy.
Ale jeśli zabraknie wody, bo zapomnimy jej na przykład dolać, to nic się nie stanie, urządzenie nas o tym poinformuje, wyłączy się, także nic nam się tutaj na pewno nie zepsuje z tego powodu. Jeśli mielibyście jakieś pytania dotyczące tego nawilżacza, to śmiało piszcie w komentarzach albo do nas na wiadomości prywatnej. Ja zapraszam Was do sklepów Techwish i na techwish.pl, gdzie znajdziecie nie tylko ten, ale masę innych fajnych, ciekawych gadżetów. Subskrybujcie nasz kanał, bo szykujemy dla Was bardzo dużo nowości. Ode mnie to tyle na dzisiaj. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Cześć!